Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i ruszyła eksperymentalna beta jeden kropka pięćdziesiąt jest już dostępna w Euro Truck Simulator dwa, także możecie wejść na Steama, uruchomić ją w ustawieniach, y, zainstalować, no i testować oczywiście, bo od tego jest ta wersja, a szczególnie ta eksperymentalna beta, y, to jest, można powiedzieć, używana na własne ryzyko, ponieważ w odróżnieniu do zwykłej Open Bety, eksperymentalna beta może zawierać zdecydowanie więcej błędów, niedoróbek i może nawet więcej problemów wyrządzić na przykład waszemu profilowi czy też grze. Jest to bardziej niestabilna wersja, dlatego pamiętajcie, żeby mieć na uwadze fakt, że trzeba do niej ostrożnie podchodzić, najlepiej na jakimś czystym, dobrze działającym profilu, oczywiście bez modyfikacji, zresztą i tak większość nie działa, nawet na paski hut nie działa, więc co dopiero na jakieś pewnie większe inne mody. Natomiast jeśli chodzi o tą wersję, jak wiecie, dwa dni temu ruszyła do A T S a, teraz czas na E T S a. No i tutaj większość nowości w całym changelogu jest wręcz identyczna, oczywiście jest kilka indywidualnych nowości, ale na początku przejdę po takich najważniejszych, które zostały szerzej omówione przez S C S Software. No i na początku jest temat zmian w modułu renderującym, który nadal jest oparty o A P I DirectX jedenaście. S C S Software te zmiany opisuje w następujący sposób. Konsekwentnie pracujemy nad ulepszeniem naszego systemu renderowania. W ostatnim czasie było to naszym głównym celem, choć jego ukończenie zajmie trochę czasu. Do tego czasu możesz spodziewać się dodatkowej zawartości ulepszeń w wersji jeden kropka pięćdziesiąt, w tym wprowadzono nową funkcję, jaką jest T A A, czyli Temporal Anti-Aliasing, która odróżnia się od innych technik antyaliasingu, które mają na celu wygładzenie obrazu w celu zmniejszenia poszczępionych krawędzi lub migotania poprzez renderowanie wyższej rozdzielczości. Zamiast tego T A A wykorzystuje oś czasu, w szczególności poprzednie klatki, do obliczenia wartości kolorów tak, jakby pochodziły z wyższej rozdzielczości, zapewniając płynniejszy efekt. Kolejna nowość to kaskadowe zmiany cieni. Płynne przejście podczas mieszania między kaskadami, gładsze i lepiej ustabilizowane krawędzie cieni. Kolejne to miękkie cząsteczki. Cząsteczki i rozbłyski światła płynnie zanikają w pobliżu geometrii, eliminując ostre przecięcia, zapewniając bardziej płynne wrażenia wizualne. Następne to podświetlony, aka cieniowany dym. Cząsteczki dymu o zwiększonej percepcji objętości i cieniowaniu od światła słonecznego, zapewniające bardziej realistyczną i wciągającą atmosferę. Dodano nowość w ustawieniach graficznych, jakim są dalekie cienie. Zawsze obecne cienie z odległych dużych obiektów, takich jak hale fabryczne, drapacze chmur i wiadukty drogowe, z opcją wyłączenia ich w menu ustawień graficznych. No i jeszcze zoptymalizowano obliczenia świateł.
Dynamiczne światła są obliczane w jednym przebiegu, znanym jako oświetlenie klastrowe, co poprawia wydajność w scenach nocnych. Więc pewne wizualne zmiany na pewno tutaj zauważycie, a jak nie w samej grze, to upewnijcie się, czy na pewno zauważyliście je w ustawieniach, y, grafiki. Natomiast następną nowość już na pewno na samym początku zauważyliście, a jest to zmiana interfejsu użytkownika. Wprowadzamy znaczącą aktualizację interfejsu użytkownika, aby poprawić interakcję z graczami i dostosować go do większej liczby funkcji. Przeprojektowany interfejs przyjmuje bardziej płaski, minimalistyczny wygląd z podpowiedziami i warstwową nawigacją, zapewniając łatwiejszy dostęp. W przypadku większości ekranów interfejsu użytkownika widoczne zmiany są jedynie ewolucją poprzedniego wyglądu, choć pod względem funkcjonalnym włożono wiele pracy w uczynienie ich wygodniejszymi w obsłudze za pomocą gamepada lub kierownicy, co wymaga mniej czasu na sięganie po klawiaturę. Największą zmianą jest przeprojektowanie ekranu głównego. Nowy pasek stanu znajdujący się na wielu różnych ekranach interfejsu użytkownika, skróty do szybkiego menu, nowe czcionki, ikony i wiele więcej. Rezultatem powinien być bardziej przejrzysty wygląd w rozdzielczościach dwa K i cztery K, a wszystkie zmiany przyczynią się do usprawnienia rozgrywki. Do tego w najbliższej przyszłości S C S Software planuje osobny post na ten temat, więc w razie W będę Was informować, także upewnijcie się, czy subskrybujecie kanał, jeśli nie, to zachęcam, a wtedy na pewno dostaniecie powiadomienie o takowym filmie lub też o innych. Natomiast przechodząc dalej, nowości jeśli chodzi o mapę gry, zwłaszcza na podstawce, w końcu pojawiła się przebudowana Szwajcaria, wręcz można powiedzieć nowa Szwajcaria. Debiutuje w końcu w wersji jeden kropka pięćdziesiąt, no i w końcu możemy pojeździć po tych wspaniałych nowych górskich terenach, odwiedzić na nowo takie miasta jak Genewa, Berno i Zurych. A oprócz samych ulepszeń, w samym wyglądzie oczywiście gospodarka została precyzyjnie dostrojona, aby odzwierciedlała rzeczywistość, zawierając dodatki takie jak skład fabryki czekolady. Ale to nie wszystko. Sieć drogowa również otrzymała znaczące ulepszenia. Przygotuj się na poruszanie się po nowo dodanych odcinkach autostrady A dziewięć i wymagającej drodze N dziewiętnaście. Ponadto spełniając wieloletnie pragnienie wielu kierowców ciężarówek, trasa A czterdzieści łamane na E dwadzieścia pięć z Genewy do Aosty we Włoszech obiecuje ekscytującą podróż pod majestatyczny Mont Blanc. Także w tej aktualizacji na pewno warto wybrać się do Szwajcarii, ale również i do Niemiec, a konkretnie do Zagłębia Renu, gdzie w aktualizacji jeden kropka pięćdziesiąt cztery miasta z tamtego obszaru, czyli Dortmund, Kolonia, Düsseldorf i Duisburg, zostały całkowicie przebudowane, ale również i obszar, który otacza te miasta. Także praktycznie w tamtym miejscu znajdziemy kompletnie nowe tereny. Do tego wprowadzono część autostrady numer trzy z Kolonii do Frankfurtu. Także pod względem zmian na mapie jest trochę tego, choć pewnej rzeczy brakuje, ale o tym później. Dokładnie po omówieniu changeloga. Natomiast zanim jeszcze do niego przejdziemy, Kolejną wyszczególnioną nowością są podpowiedzi w ustawieniach gry i one pojawiają się w momencie, kiedy najedziemy kursorem myszy na jakąś tam funkcję, na jakieś tam ustawienia. Wtedy po prawej stronie wyświetli nam się informacja o tym, co ona oznacza, jakie zmiany wprowadzi zmiana tego, włączenie, wyłączenie lub ustawienie czegoś innego. Także w wielu przypadkach może być to bardzo przydatne, jeśli nie wiemy, o co w danej funkcji chodzi. A skoro jesteśmy już w ustawieniach, to dokładnie w zakładce z rozgrywką warto poszukać nowej funkcji, jaką jest asystent pasa ruchu. Co S C Software ma do powiedzenia na jego temat? Po wdrożeniu różnych funkcji wspomagających kierowcę, kolejnym krokiem było opracowanie asystenta pasa ruchu. Ten system jest bardziej skomplikowany, ponieważ musi dobrze współpracować z różnymi sposobami sterowania pojazdami. Sprawdzenie, czy system dobrze współpracuje z kierownicami z siłowym sprzężeniem zwrotnym, było szczególnie ważne, choć stanowiło wyzwanie ze względu na możliwe problemy, takie jak pętle sprzężenia zwrotnego i inne szczegóły. Ponadto asystent pasa ruchu ma różne tryby, z których każdy służy innym celom, co czyni go bardziej skomplikowanym. Teraz kierowcy ciężarówek mogą po prostu włączyć go wraz z adaptacyjnym tempomatem, pozwalając ciężarówce wykonywać więcej czynności związanych z prowadzeniem. No i jak w sumie widzicie, w tym miejscu możemy go sobie normalnie wyłączyć lub włączyć, ale w dwóch wariantach. Pierwszy informuje nas poprzez dź-, sygnały dźwiękowe o tym, że przekraczamy linię, natomiast druga opcja powinna normalnie nas odbijać od tej linii. Działa to na klawiaturze, jak testowałem to w A T S-ie, na kierownicy nie działało, może to teraz lepiej działa, czy po prostu prawidłowo. Natomiast przechodząc już do pełnego changelogu, czyli do pełnej listy zmian, która prezentuje się następująco, zaczniemy od map, no i tutaj przypomnienie, że mamy już na nowo dodaną Szwajcarię i nowe tereny w Niemczech, dokładnie to Zagłębie Renu. W kategorii pojazdy wprowadzono funkcję asystenta pasa ruchu, ale również znajduje się tutaj wpis o facelifcie dla Mana T G X. Z tym, że S C Software nie omówiło tego dokładnie i w momencie w sumie, kiedy wyszła ta cała informacja, wszyscy zastanawiają się, o co chodzi, bo zmiany nie są zauważalne. Sam spróbowałem zobaczyć, o co chodzi, właściwie też przede wszystkim ustalić, o którą ciężarówkę dokładnie chodzi. Najprawdopodobniej chodzi o najnowszego i niby jakieś zmiany doszły na tył tej ciężarówki, czy jakieś tam drobnostki poprawiono. Nie są to jakieś wielkie zmiany, a na pewno nie chodzi ani o Euro piątkę, bo tam nic się nie zmieniło. Przy Euro szóstce też nic większego nie zauważyłem, także niby coś tutaj wspomniano o tym manie, ale szczegółów brak, bo nawet nie widać żadnych zmian w samej grze.
Przynajmniej nie widać ich na pierwszy rzut oka, także nie są aż takie wielkie. Więc przechodzimy dalej. W kwestii interfejsu użytkownika, no to cały został zmieniony. Wprowadzono znaczącą aktualizację całego interfejsu użytkownika, więc przeprojektowano cały ekran główny, wprowadzono trwały pasek stanu, szybkie menu, nowe czcionki, ikony i nie tylko. A do tego pojawiła się ta funkcja podpowiedzi w ustawieniach gry. W kwestii wizualnych, no to trochę tych zmian i nowości się pojawiło, między innymi wprowadzono ulepszenia w systemie renderowania, dodano funkcję tymczasowego antyaliasingu, wprowadzono zmiany w kaskadowych cieniach, pojawiły się miękkie cząsteczki, doszły zmiany w oświetlonym, a zacienionym dymie, wprowadzono funkcję odległych cieni, zoptymalizowano obliczenia światła i wprowadzono funkcję ogranicznika liczby klatek na sekundę i tą nowość można znaleźć w ustawieniach graficznych, a w kwestii dźwięków dodano dźwięk pisku hamulców. I tak prezentuje się ta niby pełna lista nowości w, w tej wersji eksperymentalnej jeden kropka pięćdziesiąt, niby z tego względu, że nie wymieniono tu jeszcze kilku innych nowości, które są jednak zawarte. Początkowo, kiedy zobaczyłem tą listę, wydawało mi się, że na razie brakuje jeszcze takich obiektów jak Scania Demo Center, czy też jeszcze brakuje tej nowej naczepy dodatku Wielton Trailer Pack, czyli Container Mastera. Ale jak się okazuje, te dwie nowości są normalnie w grze i można odnaleźć i obiekt Scania Demo Center, można pojechać w okolice Södertälje, w okolice fabryki Scanii, no i tam jest ten obiekt, będzie taka szara droga, ale cały obiekt jest niby ukryty, łatwo raczej znajdziecie, w razie W na gameplayu wam pokażę co i jak. No i oczywiście ta naczepa dodatku Wielton Trailer Pack, czyli Container Master, też jest zawarta, także nie wiem, czy to nie jest jakiś błąd, czy specjalne działanie ze strony S C S Software, ale do tej listy należy dodać jeszcze te dwie nowości, bo one jak najbardziej są zawarte. A jak dobrze pamiętacie, one były stosunkowo niedawno temu zapowiedziane, także zadziwiające, że zapowiedzieli je, a nie są tu wpisane, ale spokojnie, one już nawet teraz są. Z tym, że jeszcze tutaj dodam, że S C S Software zaznacza, że podczas trwania tych całych prac nad tą wersją i eksperymentalną, i potem w Open Becie, i w ogóle podczas tego okresu, gdzie teraz już publicznie pracują nad wersją jeden kropka pięćdziesiąt, mogą dojść kolejne nowości, które nie zostały tu jeszcze w pełni dodane lub jeszcze po prostu w ogóle ich nie ma. Także coś jeszcze finalnie może się pojawić albo na Open Becie, kiedy ta eksperymentalna zmieni się właśnie w otwartą betę, bądź też już na też oficjalną wersję coś może się jeszcze pojawić. Ale na ten moment wersja jeden kropka pięćdziesiąt to ta cała lista zmian plus Scania Demo Center i naczepa Wieltona Container Master. Także jeśli jesteście chętni do skorzystania z niej, to jeszcze tak na szybko poradnik, jak to uruchomić. Otóż wchodzicie do swojej biblioteki Steam, klikacie prawym przyciskiem myszy na E T S a, wchodzicie we właściwości Klikacie w zakładkę beta i tam z listy wyszukujecie publiczną betę jeden kropka pięćdziesiąt. Nie trzeba żadnego hasła ani nic takiego, ale jeszcze tutaj ważna informacja dla użytkowników systemu macOS, że ta wersja nie działa na razie na Macu. Za jakiś czas ma zostać to dopracowane i będzie można wtedy na Macu testować. I cóż, to tyle, także życzę Wam wszystkim dobrego testowania oczywiście, bo od tego jest beta, i wyszukiwania tych wszystkich błędów i pamiętajcie, że jak jakieś znajdziecie, to poinformujcie S C S Software, żeby oni mogli to naprawić po prostu. Za jakiś czas przygotuję filmik, gdzie już w praktyce też to przetestuję i Wam pokażę, jak to w praktyce po prostu wygląda w razie W, także zachęcam do subskrybowania, jeśli tego nie robicie, żeby być oczywiście na bieżąco też z kolejnymi informacjami. Natomiast jeśli chodzi o tą konkretną, to tyle. Także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania do filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera, Discorda i na mój drugi kanał. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.